Przywitanie. No, przywitanie zrób Hanowata, no. Ja już zaczęłam.
Dzień dobry.
Ja zaczęłam już dziesięć sekund.
Dzień dobry, kartoflanki.
Co? Jeszcze raz.
Dzień dobry, kartoflanki.
Właśnie ta tutaj Hanowata urządziła konkurs. Kon no konkurs, żeby narysować właśnie wilka, a, a wygrany...
Pasza!
Aha. A wygrany właśnie dostaje za darmo wi, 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 Gold Pass.
Wojownicy, las tajemnic, ja to sobie chcę.
Aha, dobra. Nie, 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 nie musicie pytać.
Las tajemnic, las tajemnic, las tajemnic, las tajemnic.
To jest cała Hanowata. No dobra, kon...
Ale Jezus, to są nowe tajemnice.
Ej, może być cicho, bo ja chcę... Jak, może być cicho, bo ja chcę coś powiedzieć.
Nie!
Słyszeliście ją.
Nie!
Dobra. Em, więc no, musicie narysować jej skina z...
Tajemnic tom trzeci.
Fajeston trzeci.
<laughs> Las tajemnic tom pierwszy.
A to, fo- to jest folia bąbelkowa, widzę, to jest folia bąbelkowa.
La, las tajemnic tom drugi.
<laughs> Nie, nie pytajcie, nie musicie pytać.
Wojownicy.
Gum gumka!
Las tajemnic tom, tom trzeci.
Gumka! Twój wilk trzyma gumkę.
Las tajemnic. Las tajemnic. Yy, Tugaczka chmurej, chmurej gwiazdy.
Okej.
Tugaczka. Wyślę ci to.
No to jest wilk. Przepraszam, że taka wiel, wiel, wielki pysk. Po prostu mi nie wyszedł mazakiem.
Wyślę ci to.
Ale co ci, ale co wyślesz?
Poczołgę.
Czołga!
Pacanka.
Patrz. Jezus Maria, wy to słyszycie? Paczanga.
Tu, tuczanka, kaczanka.
Tuczanga! Jeszcze lepiej!
Kaczanka.
Normalnie jeszcze lepiej. Tuczanga.
Ale kaszanka.
Kasznanka! Kasznanka! Kasznanka. Kasz, kasznanka. Kasznanka. Kasznanka.
Safari Kalari.
Kasztanka. To dużo. Kasza.
Jak, jak
Ta, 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 ta.
Bicz, początek legendy.
Bicz. No bicz. Widzicie? Um, widzowie, muszę na razie tak dać kamerę na kulkę. Um, no, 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 mam kulkę, nawet widzowie ją widzą.
Kurkę? O!
No ta kulka tutaj takie gwiazdy robi u góry i tak, no dostałem do urodziny po prostu.
Ciężka krócej łapy.
I pokażę wam święty ser.
Ja rysuję bicza.
To jest święty ser z gumki.
Nie, ja muszę robić bicza.
Bicz!
<laughs> Bicz, początek legendy, ta książka.
Tam przeczytałem.
Dobra, widzowie, ja daję kamerę na, na biurko. Więc słuchajcie, Hanowaty, ja na razie gdzieś idę. Więc, więc ją słuchajcie.
Dobra. Dobra, ja robię reklam, reklamę książki Wojownicy y, Wilk, czy Wilk, początek legendy. Robię reklamę. A se poszła.
A!
A i ona się tam pozabija. Idźcie ją ratować. Prawda.
Co tu się odwala za maniana?
<laughs> Widzicie? Mówiłam.
O, maniana się tu odwala jakaś normalnie, nie wiem jaka i gówno takie.
Mówiłam, że nienormalna. Muszę zawracać.
Dobra, widzowie, jestem, jestem już, już jestem. Oto mój święty wilczek. E, tego, to, to jest mój piórnik, proszę się nie interesować. Mój ołówek. To, to, dobra. No. Wywalę ten ołówek przez okno! Dobra, to jest mój wilk. To jest mój wilk z maską.
Maską.
To jest wilk maskowy pospolity.
To jojo.
Taka, mas taka maseczka na twarz.
Kartoflanka.
Kartoflaka. Wy jeszcze posłuchajcie trochę te, tego Hanowata, ja muszę coś zrobić.
Dobra, ratujcie.
Aaa!
Widzicie? Mówiłam, że nienormalna.
Dobra, już jestem. Naprawiłam maseczkę tutaj. Bo mój wilk depta, nie wiem dlaczego po, po, po tobie Hanowata, ale już, już przestał.
Ona uprawia seks.
Kulka, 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 kulka. Ej, Hanowata.
To?
No kulka, no kulka. Ty nie słyszysz kulka?
Jaka kurka?
Ej, posłuchajcie jeszcze trochę Hanowatej, ja idę gdzieś.
Nie, nie, wracaj.
Ja jeszcze gdzieś idę, ale na chwilę. Bajo!
Wracaj tu.
Ej, idę na wagary!
<laughs> Mówiłam, że nienormalna.
A! Wagary! Uhu!
Co ona robi?
Wagary robię! A co mam robić?
Nienormalna.
A, ty!
To ona mnie jeszcze słyszy.
No ja cię słyszę, ja cię słyszę. Kto by cię nie słyszał?
Czy tylko mnie to śmiesz?
Open? Co to jest open? Aha, to jest takie coś, dobra. A to?
Ona tam seks uprawia.
Co to jest? Co to jest? A dobra, to jest takie, to jest takie gówienko, okej.
Ona, ona tam seks uprawia.
O, fajne, fajne to jest. Ma kolory.
Horrory.
O, kolory.
Ona jest głupia.
Pokażę wam za chwilę, widzowie, co to są kolory.
Dobra, ona jest głupia.
A coś, a co mamy, żeby się to kręciło? To?
Ona jest głupia.
Co, kręci się? No nie kręci. No wyłączyłam to jeszcze.
Ona jest głupia. Ona jest naprawdę głupia.
Eee, ja to słyszę, kobieto!
Aha.
Dobra. E, ja na chwilę zgaszę światło.
Widzicie, że mam. O nie, co ona tam robi?
O! O! Dobra. Widzowie, oto ta kulka, takie coś, takie gówno robi, takie małe.
Dobra.
Takie, takie małe gówienko robi. Okej. Gdzie tam światło?
Uprawiaj seksu. Uprawiaj seksu.
Dobra, niech to będzie włączone.
Nie uprawiaj.
Dobra, jestem. No, Hanowata, kończymy film, czy jeszcze ciągniemy go dalej?
Słyszysz mnie? Ale słuchaj mnie.
Um, kończymy film, czy ciągniemy go dalej, Hanowata?
Słuchaj mnie teraz.
No dobra.
Nie uprawiaj seksu.
Co? A, dobra. Ale wiesz, że jeszcze film trwa?
Niestety tak.
<laughs> Muminkowa, gdzie jesteś? Muminkowa, gdzie ty jesteś? Bo Hanowata coś takie, takie gówno mówi, takie nie wiem co. Muminkowa! O, kolory zmienia! A nie, po prostu to mruga, dobra. A, kolory zmieniało, dobra. Muminkowa! Gdzie ty do kolory? Przepraszam? Gdzie ty jesteś? A, jednak to zmienia kolory. Dobra, to em, kończymy film? Czy go do, ciągniemy dalej?
Ciągniemy.
Co? Hanowata, ja się ciebie pytam.
Ciągniemy. Ciągniemy.
Okej.
Niech pocierpią.
Okay. Pokażę wam moją świętą myszkę.
No nie. Znowu.
Ale idź stąd. No. To jest moja święta myszka. Tak, takie guziki ma, tutaj ma takie kręcidełko jakieś, takie gówno. Inne takie gówienka ma, ma, ma małe. Ym, o, dobra. Um. <laughs> Dobra, X D.
A to było dobre.
Um, to jest takie, tak jest takie coś.
Nikola.
Um, takie coś.
Zawołaj Muminkową. Nikola.
Co?
Zawołaj Muminkową.
Muminkowa! Gdzie ty jesteś? Bo Hanowata takie coś mówi, takie nieprzyjemne. Wiem, że ty też tego trochę nie chcesz, ale musimy. Muminkowa! Gdzie ty jesteś?
Jezus,
Muminkowa!
Muminkowa!
Uspokój się.
Okej, i tak się już trochę zmęczyłam. O, to jest dopiero dyskoteka. To jest dopiero dyskoteka.
Nikola.
Co?
Uspokój się.
Okej. Dyskoteka.
To było jeszcze raz mój mikrofon.
Muminkowa.
Głośniej.
Okej. Okay. Um, mam tu coś do picia? Gówno? Okej. Posłuchajcie, że Hanowa to ja nie picie mają.
Ona się jej boję.
O, wagary!
O Jezu.
Wagary! Ej, nic, nic, nic!
Taka suka. Taka suka, co nie?
Dobra, jestem. Napiłam się i teraz mogę um, zawołać Muminkową.
Taka suka.
Tylko...
Czekaj, taka suka zrób, to ja?
<clears throat>
Taka suka.
Muminkowa! W ogóle aż opaska mi się trzęsie. Ty pewnie u siebie e, e, gorzej to słyszysz, ale tutaj pewnie widzowie słyszeli to na maksa, ale... Bo takie, takie gówienko, takie gówienko.
I to słyszę bardzo głośno.
Ale to było najgłośniej. No, no prawie, no prawie najgłośniej.
No. Spróbuj teraz najgłośniej.
Okej, tylko muszę zjeść gumkę.
Co?
Dobra, ugryzłam gumkę. Jest nawet ślad, nawet ślad.
Jezu.
Poczekajcie, widzowie, jeszcze bardziej ugryzę.
Jezus, to narobi.
A, o, teraz bardziej widać. No, teraz to na pewno będzie widać. No, ugryzłam gumkę. I teraz... Muminka! Nie! Rozgryzam gumkę i, i są no, dwa kawałki. Kawałki. No, ugryzam tę gumkę, że są dwa kawałki. Dobra, nie pytajcie.
Dobra, jeszcze raz.
Jeszcze raz najgłośniej?
Tak.
Okej, tylko, tylko ugryzę gumkę.
Znowu?
Dobra, jest ślad.
O Jezus.
Muminkowa, gdzie ty jesteś? Ja ciebie szukam, buchanowaty takie gówno mówi jakieś.
Ogólnie to już dwanaście minut trwa.
Dobra.
dwanaście i pół. Pokażę, widzą tylko dis, dis, jedną dyskotekę.
Koniec?
Nie. Po prostu pokazałam widzom dyskotekę.
Okej.
Um, kończymy, czy ciągniemy dalej?
Ciągniemy dalej.
Ile to ma trwać?
pięćdziesiąt lat.
Okej. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt lat później.
Nie, no dobra. Rób jak chcesz, możemy to zakończyć.
Nie no, do dwudziestu minut dawaj. Jest, jest trzynaście.
Okej.
Jest trzynaście.
Dobra. dwadzieścia minut.
Słyszeliście, widzowie? dwadzieścia minut. A to, to jest, nie, to jest! To jest gubił, a tu jest.
To będzie taka komedia.
Chociaż, chcia, chcia. Szczęście to będzie komedia. Jedz ser, jedz ser. Ej, Hanowa, ty wiesz, jak sobie szybko schudnąć?
No jak?
Jedząc żelki.
Nikola, naprawdę. To jest nienormalna.
To co jest nawet film?
No nienormalna?
Ale nie mój film, tylko kogoś.
Aha. Czyli to ty jesteś nienormalni, okej.
O. Widzicie tą kropkę? Widzicie to? Widzicie tą kropkę tutaj? Oj, za blisko. Ale przepraszamy.
Ej.
No.
Zadzwoń do mnie na Teamsach.
<laughs> Ale ja nie mam Teamsów. A ja zapomniałam też kodu.
Za jakie grzechy? Za jakie grzechy? Czemu?
A masz Messengera?
Mam.
Okej, to możemy się widzieć. Bo, mam bo ja mam Messengera, ale na drugim tele.